Życie na śniadanie, pozwól, że cię nim nakarmię. Szczęściem nie bój się nakruszyć.
Dostaliśmy już na śniadanie trochę szczęścia, to teraz czas na kilka pytań, bo w końcu jesteśmy w pytaniu na śniadanie. Prosto ze studia programu Jaka to Melodia, Andrzej Piaseczny.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Witaj. Zainicjowałeś ostatnio u siebie na Instagramie pomocne poniedziałki.
O, myślę, że każda rozpoznawalna osoba w pewnym sensie, przepraszam za to określenie, ale boryka się z takim problemem. Problem polega na tym, jak pomóc tym wszystkim ludziom, bo nie sztuką jest niezauważanie ich. To prawda, że dostajemy bardzo dużą ilość próśb o pomoc i w pewnej chwili przyszedł mi do głowy taki pomysł, że właśnie jeden z dni tygodnia przeznaczę może lepiej na to, żeby pokazywać te osoby, które pomocy potrzebują. Może to jest jakieś rozwiązanie. Jeśli byłbym tutaj dobrym przykładem, to serdecznie polecam się do takich rozwiązań.
Mnie to bardzo ujęło. A poza tym też pokazujesz, że jesteś nie tylko wrażliwym artystą, ale też dobrym człowiekiem.
Staram się być, ale nie przesadzam nigdy z tak pozytywną siebie oceną, bo wydaje mi się, że człowiek jest złożony z energii dobra i dobra mniej, <laughs> żeby nie mówić niczego innego.
Nowy singiel Jutro nie tylko jest znakomity, ale nagrałeś też drugą wersję ze swoimi widzami, słuchaczami.
A wiosna taka piękna i troszczy się o nas tak.
Złych lat już nie pamiętam, do lata długo nie czas.
Pierwszą osobą, która śpiewa, to jest moja mama, która nie umie śpiewać zupełnie, więc proszę te 5 sekund cierpliwości wykazać.
Oj tam, oj tam.
No i oczywiście moja przecudna siostrzenica Zosia, która rozpoczyna drugą zwrotkę. A poza tym to wszystko są ludzie, którzy zdobyli się na odwagę, żeby przysłać swoją wersję tej piosenki i z których to wykonań skompilowaliśmy zupełnie nową wersję piosenki Jutro.
Tekst Jutro to jest też twój tekst i ostatnio w Szansie na sukces Maryla Rodowicz zdradziła nam przecież, że Seweryn Krajewski powiedział, że jesteś najlepszym tekściarzem w Polsce.
Ale to się zdarza tylko, bo ja nie jestem tego rodzaju rzemieślnikiem, który potrafi codziennie napisać świetną piosenkę. Zdarza mi się pisać rzeczy nie do końca dobre i wtedy one lądują, jeśli nie w koszu, na pewno nie w szufladzie, to gdzieś tam w ogóle są eliminowane przeze mnie.
A masz czas na wakacje? Czy w Górach Świętokrzyskich spędzasz w tym roku?
Spędzam w Górach Świętokrzyskich, ale to z tego powodu, chociaż po Tatrach chodziłem również w tym roku, z tego powodu, że po prawie czteromiesięcznym okresie zawieszenia lotów można było przylecieć z Wielkiej Brytanii. Przyleciała moja siostra z moją ukochaną siostrzenicą. Wczoraj skręcałem trampolinę, był nadmuchiwany basenik również.
Mam nadzieję, że jak się następnym razem spotkamy, to nam coś ugotujesz.
Nie obiecuję, bo gotuję tylko prywatnie, a kiedyś...
Ale bardzo smacznie.
Tak.
Niekoniecznie zdrowo, ale jestem z tym okej.
To trudno mi na ten temat mówić, bo to wymagałoby większej ilości czasu. Natomiast nie jest tak, że na co dzień jem tłusto, suto i niezdrowo.
No oczywiście, że nie, no bo widzimy, <laughs> widzimy.
Ale nic nie smakuje tak pięknie jak kawałek mięska, z czym się nie zgodzi wielu jaroszy wegetarian, usmażonego na masełku. No tak, niezdrowo.
Mniam.
Okej, rozumiem.
Dobrze, dobrze przyrządzone, na pewno jest smacznie. I takiego pięknego, smacznego dnia właśnie Państwu życzymy. Dziękuję Ci bardzo.
Bardzo dziękuję. Wszystkiego dobrego.
<laughs> Do zobaczenia.
Więcej ciebie mieć we krwi.